Cześć, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałam pokazać rzeczy, materiały, z których będę robiła taki projekt na propozycję zabawy Ani z kanału Album 3 Kartka. To będzie, ma powstać junk journal z różnych ścinków, więc mam tu, pokażę Wam różne rzeczy, które zebrałam. Pewnie jeszcze gdzieś są tu gdzieś różne pochowane, odłożone, niezbędne rzeczy, które wydawały mi się potrzebne i nie do wyrzucenia, ale to są takie, które teraz mi wpadły w rękę i świadoma jestem, że tutaj są. Więc zaczynam, no tu mam różne takie. Zacznę może od okładki. Mam różne pudełeczka, z których pomyślałam, że mogę zrobić okładkę. Mam nadzieję, że to mi wyjdzie, może coś innego jeszcze mi przyjdzie do głowy. Pudełka po różnych rzeczach. I mam też okładkę z kalendarza. Może ona będzie tą okładką. No zobaczymy. To jest jedna rzecz. Teraz tak, co do środka. Do środka środek będę komponowała z różnych ścinków, które najczęściej wrzucam do tego pudełka. To pudełko sobie leży pod stołem, na którym pracuję i jak coś mi zostaje, albo coś mi się źle wytnie, albo mi zostanie jakiś element, to ja to tam hops kładę i to sobie leży. I teraz tak, mam na przykład w takiej kopercie, mam różne małe kopertki, które zbierałam. No ta jest mała, więc jak jest coś małe, jest dla mnie słodziutkie, nie mogę wyrzucić. To są kopertki w jakichś tabletkach dla kota. No więc, no jak to miałam wyrzucić? Właśnie coś mi jeszcze odfrunęło, jakiś maluszek. Więc to może się przyda, może umieszczę. Tu mam koperty po rachunkach, ale zobaczymy. To jest taki mój pomysł, że może to się tu zmieści. Znaczy może to tu umieszczę. Kartki, którymi chyba próbowałam je zafarbować kawą. Tutaj odkryłam, że nie należy farbować kawą z fusami, bo te fusy zostają na tym papierze. Lepiej rozpuszczalną albo herbatą. No ale zostały mi takie dwie karteczki. Z wycinanek z tekturki, z wycinanki, no śliczne. No, szkoda wyrzucić, więc teraz użyjemy kawałek z jakiegoś projektu, z warsztatu któregoś. Bawełenki, no jakby nie.
To, jak to się nazywa? Zapałki. Pudełeczko, śliczny motocykl może się przyda. Tutaj mam różne takie skrapki. To są moje, w ogóle to jest chyba mój pierwszy wykrojnik, sobie zaszalałam, kupiłam i nie wyciął mi się dobrze. No i coś tu próbowałam robić, przyklejać. Nie wiem, miała powstać kartka, zaproszenie, w środku jest to źle odbite. No i trzymam to. Tutaj też coś mi się źle docięte. Więc jak najbardziej. O, tu też widzicie, nie wycięło w papierze kraftowym. A to już jest ładnie, no ale zostało. Więc może tego użyję. I serducho też. To jest to. Koperta. Za ładno, żeby wyrzucić. Resztki po foamiranie. No nie wiem, czy z tego może uda mi się kwiatka zrobić. Zobaczymy. Jakiś taki papier. Tu nawet, o, mam zeszyt taki stary. Słuchajcie, zabytek. Zabytek. Nie wiem, czy tu mamy rok. Nie mamy. Naturalnie pożółkły papier. No jak znalazł. Coś takiego. Tu mam naklejeczki, one są całkiem dobre, no ale chyba tutaj się znalazły przez przypadek, ale są, może się przydadzą. I różne kawałki z różnych papierów świątecznych. Teraz robiłam albumy, czarny papier, o, srebrny, coś takiego. Zobaczcie, tu jest taka złota folia. To mam chyba od Ani Astra. No coś może wytnę. Papier, który sobie robiłam taką farbką w proszku i z tego wycinam potem listki albo kwiatuszki. To może zrobię. Tutaj też mam kopertę jakąś z odzysku. Nawet pół arkusza. Znowu wstążeczka, jakiś stempelek. Ja robiłam. I takie różne cuda. A tu mam, może będzie z jakiejś ulotki reklamowej. Na coś się przyda. Tu różowy kartonik. A, to z takich kotków. No i tyły z bloków, z bloku technicznego czarnego.
Maziaje dziecięce. Tutaj też jakiś mój papier pofarbowany. Tutaj liniuszek pofarbowany kawą albo herbatą. Moje zabawy z barwieniem. Też jakieś skrapki. Kwiaty. O, tutaj mam małe kopertki. Nie mogę takich rzeczy wyrzucać. Na piance fragment pianki. Tak, złocony też. Ramka. Też jakaś serwetka, kawałek koronki, kokardka. Co ja tu mam jeszcze ciekawego? Nawet całe arkusze, widzicie, papierów świąteczne. Tutaj robiłam z tego kwiatki, może zrobię kwiatki. Aj, aj, aj. Tu coś wycinałam. O, tu kawałek robiłam przez maskę. Jakiś eksperymenta. Kawałek tiulu. Pudełko po perfumach, bo jest błyszczące i stwierdziłam, że mogę coś wyciąć. No i takie rzeczy. No i to są takie jakieś próbniki po... Też chyba z jakichś... Nie fat, no nie wiem, a to był jakiś próbnik czy wzornik, dostałam też od Astry. To jest tutaj. O, nawet znalazłam te kawałek tekturki. To mamy, słuchajcie, to. Tak, i to jest takie rzeczy. A mam jeszcze, zobaczcie, z kalendarza wycinałam. To mam z kalendarza od Beaty. Wycinałam sobie widoczki. I jeszcze a propos różnych rzeczy wyciętych po herbatce. No jak tego nie zostawić. Z ubrań. To chyba od Kasi dostałam, bo słuchajcie, no ludzie już wiedzą i znajomi, że ja zbieram różne dziwne rzeczy, więc dostaję. To z projektu kotkowego, którego też jeszcze nie wrzuciłam, w ogóle mam jakieś filmiki niepowrzucane. To, moi drodzy, to jest z chrzanu. Bardzo dobry chrzan, chciałam <laughs> powiedzieć, i bardzo ładnie tak był zapakowany, więc mamy to z jednorożca, z jakiegoś wykrojnika z Ali. To też jest metka. To też z jakiejś torby, takie fajne na kartoniku. Z perfum, Boże, z perfum, to jest z kapci. Co jeszcze mam? Mam taki zeszycik, który dostawałam swego czasu, jak przychodziły rachunki jeszcze nie drogą elektroniczną, to takie zeszyciki dodawali. Część jest taką krzyżówką. Patrzę, czy tu nie mam coś zanotowane.
Część była do kolorowania. O, na przykład taka choinka. Część mam liniuszków, a w środku mam, proszę, ze zwierciadła, też z notesu mam kalendarium teatralne. No, mam papier, nie będę mówiła o czym. Kawałek tapety z jakiegoś projektu, notesik. No to to są takie rzeczy. Co? Ach, i jeszcze mam... Co ja tu mam? Tu też są jakieś metki. No po prostu tu są metki takie. Kartoniki. O, taka. Co ja tu mam? Mam takie folie, te kalki. Też już niepotrzebne, nie wiem, z jakimiś tu nadrukami. Też się może przyda. No i to chyba wszystko. I coś z tego powstanie. Mam nadzieję, także trzymajcie za mnie kciuki, żebym miała... A, nie, jeszcze nie! No i to, co ja może wykorzystam, słuchajcie, mam takie piękne fragmenty materiałów, na przykład z kotkiem, albo takie kwiaty. O, kawałek bawełny. Nie będę wszystkiego wyciągać, mam tego taki troszkę w reklamówce. Kicia. No, takie mam cudo. To chyba się nada na taki junk journal. No ja myślę, że się nada. No i dobrze, to już tyle. No kicia jest cudna. Dobra. To ja już znikam. I do zobaczenia. To teraz trzymajcie za mnie kciuki i wstążeczkę mam różną. Trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia, jak będę już miała gotowy ten junk journal. To na razie. Pa, pa!